No? No co? No co tam? No co tam? Dziewczyny moje. No, no co, słoneczka moje? Maminowe słoneczka, tak, tak, tak. Słońca moje, przepiękne słońca, tak. No, no co tam? No co tam? No, pogadamy trochę? Pogadamy trochę? No, no, no co? No, no co tam? A kuku, a kuku. Ale dałaś kuksańca siostrze teraz. Tak, a co robi Natasza? Piąstkę Blanki wcina. Dawaj tą piąstkę, nie ma piąstki. Nie ma piąstki. Nie ma piąstki, powiedz. Dziąsła swędzą? Swędzą dziąsła, tak. Tak. No co? No co, robaki? Zabieraj tą piąstkę. Zabieraj. O, i czyją piąstkę będę jeść? Blanka daje ci swoją rękę, tak? Tak.